Dzień dobry, kochani. Nazywam się Artur Barciś, jestem aktorem e, i zostałem zaproszony przez waszą dyrekcję, przez bibliotekę do was, do Dublina, żeby się spotkać z wami, żeby sobie porozmawiać. Bardzo mi się ten pomysł spodobał, bo już byłem w Dublinie i Dublin też mi się bardzo podobał. No ale nic z tego nie wyszło na razie, bo pandemia, bo koronawirus i tak dalej, i tak dalej. Zaproszenie jest cały czas aktualne, więc być może w przyszłym roku Was odwiedzę, ale na razie napisałem dla Was wiersz. No, może wierszyk. Jak mówiłem, jestem aktorem, ale czasami też piszę wiersze. Niektóre podobno nawet mm, widzieliście, słuchaliście, mm, oglądaliście. Yy, Napisałem wiersz właśnie dla Was, ponieważ nie, może się, nie mogę się z Wami spotkać, no to tak w taki sposób chcę sobie z Wami porozmawiać. Wiersz, właściwie wierszyk dla młodzieży Szkoły Polskiej w Dublinie. Oto on. Gdzie chcemy szukać szczęścia? W domu, w szkole, w urzędzie? Ja wiem na pewno, że wszędzie, na jakiejś tam życia grzędzie, gdzieś przecież szczęście będzie. I chociaż za was, kochani, zdecydowali rodzice, to przecież teraz wy sami już wiecie, jakie jest życie. Gdy się tam u was pojawię, uczniowie w dalekim Dublinie, tych kilka pytań postawię. Nie liczcie, że was to ominie. Kocham cię jak Irlandię. Ten przebój utkwił mi w głowie. Może się jakoś odnajdę. Ktoś z was mi może odpowie, jak wam tam jest, co czujecie. Czyś Polak, czy już Irlandczyk? Czy wiecie, jak jest na świecie? Z tarczą, czy raczej na tarczy? Czy z dumą rękę podawać i mówić: jestem Polakiem? Czy raczej się nie przyznawać? Raczej wycofać się rakiem? Tych kilka pytań zostawiam, na szczerą odpowiedź licząc. A teraz was ciepło pozdrawiam, miłych wakacji życząc.
O, te wakacje może, może będą w Polsce. Do zobaczenia.